Cześć, z tej strony Qerek yy, i to jest mój już drugi odcinek z Minecraft Craftujemy z Qerkiem. Jak widzicie, to jest mój aktualny skin. Mm. I czemu nie jestem w tamtej dżungli? To jest właśnie to pierwsze pytanie. Mm. Dlatego, że... Dlatego, że tam... Czekajcie, muszę przypomnieć. Mm. Bo dawno nie grałem w Minecrafta. Czekaj. A, tam było osiem creeperów i e, było kabum. E, dlatego on jakiś przy... Nie wiem, nie wiem, w ogóle nie było tematu. <sighs> Sorry. Mm. Co będziemy robić? Teraz jesteśmy w innym miejscu. Niestety tamte miejsce, wiecie, no osiem creeperów, kabum. Tutaj fajne miejsce znalazłem. To będzie, tutaj tak sobie wyobraziłem, że tu będzie coś wybudowane, tak fajnie to wszystko wygląda. O, tutaj tam gdzieś, gdzieś jest woda. Mm, tak spłynie tutaj woda. Fajnie by to wyglądało. Taka rzeczka, a tutaj takie Extreme Hills Edge. I znalazłem swoje miejsce na mieszkanie, tam. <clears throat> Sorka. Teraz, jak widzicie, mam trochę pożywienia. Trochę się uzbierało przez tą podróż całą. Ale sorry, że tak długo nie było odcinka, ale no, nie będę kłamał, nie chciało mi się <laughs> robić odcinka. No ale dobra. Tutaj sobie wymarzyłem, żeby tutaj zrobić miejsce, ale to trzeba najpierw troszeczkę tutaj dirtem zrobić. Ale takie miejsce naprawdę, żebym tak mówił, że na takie miejsce żebym się znalazł. Bo takie miejsce trochę długo się szuka, no wiecie, ktoś se marzy o takim epickim miejscu, a tutaj takie... Kurde, au. A tu... no lipa. Pozbierajmy trochę dirtu. Mam teraz trzydzieści F P S-ów, nie wiem dlaczego. Na początku zawsze są lagi na Camtasie, ale potem to są takie mniejsze lagi. Ten odcinek będzie piętnastominutowy. Mm. A potem gdzieś idę, muszę niestety. Ale jak przyjdę z powrotem, to od razu zrobię następny odcinek. Bo dzisiaj mam bardzo wielką chęć na nagrywanie. Coś mnie złapało, nie wiem. No to chyba dobrze, nie? No ale dobra, wróćmy do minecraftowego tematu. Mam nadzieję, że będziemy długo żyć. Bo na tamtym świecie, co grałem i grałem, to długo nie pożyliśmy. Bo tamten nick się trochę zepsuł.
Dobra. Tak stack, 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 check. Okej, stack jest. Tak muszę nieraz sprawdzać, ile mam F P S-ów, bo naprawdę yy, Fraps każdy mi próbował już robić, więc poddałem się z Frapsem. Fraps odpada do nagrywania. Mm. Ja bym chciał, żeby tu tak fajnie równo było. Czekajcie. Mm. Jebnijmy to tak. Jak jest tutaj tak, też tak musi być. Aj, kurde, błąd mój, sorry. Jebnijmy to. Aj, kurde! Dobra, teraz tutaj tak jebnijmy. Teraz trochę ją obniżymy. No i co, to wejdziemy sobie tutaj. Tutaj też tak zamurujemy. Czy tu nic nie ma? O, sorka. Trochę mi się... Uff. Śpiący trochę jestem, nie wiem dlaczego. No, mogę powiedzieć, że trochę jest gitu. Teraz tutaj trochę tak walnijmy. I to jest moje wymarzone miejsce. Tutaj będzie takie schodki na dół. Kurde, potem to naprawię. Mm. O, tak jak teraz może się trochę taki lag. A to już będzie wina mojego kompa, bo nieraz mam lagi na Camtasie, no to... No to sorry, jak będą takie lagi. Nieraz. Ale się postaram, żeby nie było lagów. O. I to, to będą takie fajne schodki. <coughs> Przepraszam. Mm. Teraz to rozwalmy. Też. Myślę, nie wiem, co to ma przestawiać. O. No i tutaj nie jest tak równiutko. Muszę tutaj też tak dorównać. Ale nie. Kurde, łopata się poszła walić. To tak nie może być. Po prostu tego nie może być, to musi być na cztery kratki. Eee, crafting table trzeba wziąć. To postawmy go tutaj. Mm. Ach, kurde. A, mam dosyć skóry. No to super. Mam dwadzieścia pięć, no to się stworzę zbroję. Shift.
No i co, no teraz jeszcze tą jedną skórę to się nigdzie nie przyda, bo ona chyba nie służy do żadnego craftingu więcej. Ale to, to mamy już zbrojkę taką. Skórzana. Kurde, ile się minut? Okej, sześć. Sorka, nic nie widzieliście. Mm. Aha, już wiem, co miałem stworzyć. Dobrze. A więc tak, tutaj nie może być tej, tej góry. To nie o to właśnie chodziło. No i kurde, o, tak jak teraz mówiłem, że będą takie nieciągle lagi, bo zrobiłem, żeby było na maksymalnie F P S, a najmniej chunków ładowania, a tutaj nic nie musi ładować tego. No po prostu zrobiłem tak, że... Kurde! Nie mogę się wymówić. Wow, myślałem, że będzie... to był crash. Sorka, myślałem, że to był crash, naprawdę. A tu trochę... Full screen, okej. Okay. Aha, mam Optifine'a jeszcze moda. Mam nadzieję, że nam to się... Może nam to się przyda. E, krówkę mamy. Siedem świni. <laughs> Pamiętam to. Aj! Ej, no ale nie bez przesady, żeby takie lagi były jak w trakcie nagrywania. Nie no, bez jaj! Au! To bo lagi bolą. Mnie bolą. Nie wiem jak was. Ja pieprzę. Wiecie co? Dysk nie może mi się popsuć. Właśnie nie wiem, o co w tym chodzi, że mam takie lagi nieraz. Eee, tego jestem przyzwyczajony. Ja mam lagi na Camtasia. Każdy z moich kolegów ma. To czemu ja nie będę miał? Dobra. <clears throat> O. Teraz tak, trzeba tutaj ładnie wyrównać. Tego tutaj gdzie jest. Jeszcze jeden klocek. Dobrze, teraz trochę tak jak schodki, tak jakby to prowadzi.
Czekajcie, to jest na tym samym... Nie, to nie na tym samym poziomie. O co chodzi? Bliska? Aha, okej, nie wiem, o co chodzi. Wtedy to jakoś dziwnie by wyglądało. Fuck. Aha! Debil, debil, moja wina. A nie. Nie rozumiem tego, naprawdę. Mam, mam ten błąd, mam. Mój błąd, sorka. No to węgiel za chwilę się wykopię. O, i teraz powinno być. Mam ten błąd. No już, no o co chodzi? Dobrze. Teraz do góry. O, już jest pół do, no to trochę czasu mi nie zostało, tylko bardzo malutko. W ogóle nic mi czasu nie zostało. Tylko pół godzinki. Siedem świni. Siedzę na świni. Dobra, ogarnij się, Qerek. Mm. O, i trochę fail. Czekajcie. O! Mam fajny pomysł, tylko na razie to nie będzie takie bardzo realistyczne. Ja się postaram, żeby to było trochę realistycznie, jeszcze cały ten, całe to okolica i tak dalej. Na razie nie będzie, bo na razie trzeba ją ładnie udekorować. Dobra, ja sprawdzimy. No to jedenaście cztery minutki, no to tylko zróbmy schodki na razie z kubla. Oj, mój błąd. Znowu. No to ten kilka staczków kubla się pójdzie srać, ale to nic. Nic za nie przeszkodzi w tym. Okej, to jest tutaj jeszcze. I tu, i już się chyba, no, tak jak myślałem, bo nie, dobra, to dwa kobla. Mm, nie wiem, jakby to zrobić. Nie będę tak samo robił, jak wiecie kto. Ale zrobiłem cztery kratki. Potrzebuję trochę tego bardzo złego, brzydkiego kamienia o nazwie Dirt, którego jest bardzo <laughs> przydatny.
Ale jest bardzo brzydki. O. <coughs> Sorka. Przecież tutaj trzeba jeszcze. Tak się boję, że tu creeper za nami. Ło. Szczerze nienawidzę creeperów. Mm. Musimy... Kurde. Coś fajnego wymyślić. Czekajcie. Żeby... No bo jak zawsze tu się mogą potworki zrespić, ja nie chcę za bardzo. Wal, wal. Walnijmy to tak. To trzeba też tak. Żeby... O! Au! Sorka, też mój błąd znowu. No i no i to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mm, czekajcie, być tak ładnie, ale na wypadek. Dobra, więc to by było na tyle. Żegna się z wami Qerek. I dziękuję za oglądanie tego odcinka. Naprawdę, jeśli pomogłem, właściwie nie pomogłem, tylko lubicie ten film, dajcie lajka w górę. Bo niektórzy są za łapka w górę, kciuk w górę, ja tam jestem neutralny w tym. Dobra. No to dziękuję za oglądanie i żegna się z wami Qerek. Cześć!